75 lat temu, w lipcu 1947 roku, pojawiły się wieści, że rozbity latający spodek został znaleziony w pobliżu Roswell w Nowym Meksyku. Kilka dni później nadeszło oficjalne wyjaśnienie z tego samego źródła, które początkowo potwierdziło pozaziemski kontakt. Rankiem 8 lipca 1947 roku pułkownik William Blanchard przekazał mediom doniesienia o fakcie, iż blisko Roswell odkryto wrak latającego spodka. Dosłownie chwilę po tym ogłoszeniu dowódca sił powietrznych całkowicie zaprzeczył tym faktom, twierdząc, że nie rozbił się żaden spodek kosmiczny, a zwykły balon meteorologiczny. A gdy media postanowiły zapytać o te doniesienia pułkownika Williama Blancharda, który mówił o spodku, okazało się, że mężczyzna poszedł na urlop i nie da się z nim skontaktować. Świadkowie, którzy byli na miejscu wydarzeń Roswell, twierdzili, że widzieli tam szczątki statku i jakieś belki z napisami, których nie sposób było odszyfrować. Co więcej, te dziwne belki były wykonane z materiału, który nie ulegał działaniu ognia i niezwykle był wytrzymały. W 2011 roku do mediów wypłynął dokument do dyrektora amerykańskiej agencji rządowej, w którym wprost przyznano, że w Roswell rozbił się statek obcych. Dokument ujawnił. Prowadzący dochodzenie ze strony sił powietrznych stwierdził, iż w Nowym Meksyku odnaleziono trzy latające spodki. Zostały one opisane jako okrągłe, z podniesioną częścią środkową, mające około 15 metrów. W każdym z nich znajdowały się trzy ciała ludzkiego kształtu, ale o wysokości niespełna 1 metra. Te stworzenia ubrane były w metaliczne materiały z bardzo cienkiej tkaniny. Każde z ciał było owinięte w sposób, który przypominał kombinezon pilotów testowych. Na temat wydarzeń w Roswell powiedziano już naprawdę wiele. Ogrom osób wypowiedziało się o tym, w tym co ciekawe także zakonnica, która była bardzo blisko wydarzeń w Roswell. W wywiadzie dla katolickiej gazety National Catholic Register przełożona klasztoru zakonnica matka Maria Angela nieco niechętnie dzieli się swoją opinią na temat wydarzeń z lipca 1947 roku. Czuję być może mądrze, że nie ma wystarczających informacji na temat tajemniczego incydentu, ani o wynikach późniejszych śledztw. Dodała, że jej społeczność nigdy tak naprawdę nie starała się być informowana na siłę o wydarzeniach na Ziemi, bo ważniejsze są zdarzenia w górze. Choć jak dodała matka Maria Angela, naturalnie interesują się tym, co wydarzyło się w ich okolicy. Zakonnica wyznała w wywiadzie.
Nie wiemy, czy doszło do zatajenia informacji, ani z jakiego powodu informacje te mogły zostać utajnione, powiedziała matka Maria Angela. Rozumiemy, że przeprowadzono poważne badania naukowe, a także dużą komercjalizację wszelkich wydarzeń i przeniknęło to daleko w świat. Wiele rzeczy pozostaje niepewnych i mrocznych, kontynuowała matka przełożona, ale nie ma znaczenia, jak jesteśmy dzisiaj wezwani do życia. Nie musimy wiedzieć. Dzięki prawu naturalnemu i boskiemu objawieniu mamy już wszystko, co musimy wiedzieć, aby podejmować dobre decyzje dzisiaj, żyć dobrym życiem, wspaniałym życiem właśnie teraz. Staramy się żyć chwilą obecną, zakorzenioną w rzeczywistości i możliwościach reakcji, które można osiągnąć tylko w chwili obecnej, a nie w nieznanej przeszłości lub nieznanej przyszłości. Dla nas jako osób kontemplacyjnych nie ma żadnego przekonującego powodu, by skupiać naszą uwagę na tej sprawie na dłużej. To jednak nie najbardziej niezwykłe słowa, jakie zakonnica wygłosiła w tym wywiadzie, bo chwilę potem powiedziała coś, co brzmi, jakby zakonnica bardzo łączyła pozaziemski kontekst Roswell z Jezusem. Czyżby dla zakonnicy fakt, że Jezus jest kosmitą, był czymś oczywistym? Posłuchajcie jej słów. Coś znacznie bardziej fascynującego i zaskakującego wydarzyło się na pustynnej ziemi, podobnej do Roswell, a było to jakieś 2000 lat temu. Prości pasterze na polach poza Betlejem mogli łatwo zidentyfikować latające obiekty na niebie jako zwiastuny najważniejszego incydentu w historii ludzkości. Nadzieja świata leżała w żłobie i teraz w tej chwili jest naprawdę obecna na naszym ołtarzu w Najświętszym Sakramencie. Pragniemy całym sercem patrzeć na Niego, na Jezusa, pierworodnego wszelkiego stworzenia. Przyjaciel papieża twierdzi, że w Watykanie żyją dziwne istoty. Link do nagrania na ten temat w opisie.
Przyjaciel papieża twierdzi, że w Watykanie żyją dziwne istoty. Link do nagrania na ten temat w opisie.